Zadanie dwudzieste czwarte, matura dwa tysiące szesnaście, sierpień, poziom podstawowy. Ile jest wszystkich dwucyfrowych liczb naturalnych podzielnych przez trzy? Można by było je wszystkie wypisać, ale można też skorzystać z własności ciągów, bo pierwsza, najmniejsza dwucyfrowa liczba naturalna podzielna przez trzy to jest dwanaście. Ostatnia dwucyfrowa podzielna przez trzy to jest dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiemy, że następna po dwunastce to będzie piętnaście, później będzie osiemnaście, będą trzy kropeczki i dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli za każdym razem będziemy dodawać po prostu po trójce. Czyli można powiedzieć, że to jest A jeden, a nasz R będzie po prostu wynosić trzy i pytanie tylko, którym wyrazem ciągu arytmetycznego o takiej różnicy będzie dziewięćdziesiąt dziewięć. W takim razie lecimy dziewięćdziesiąt dziewięć, wiemy ile wynosi ten n-ty wyraz ciągu. A jeden znamy, czyli dwanaście plus n odjąć jeden, bo tego nie znamy, razy trzy. No i równanie z jedną niewiadomą w takim razie możemy tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć mamy, to jest dwanaście plus trzy n odjąć trzy, czyli dwanaście odjąć trzy to jest dziewięć. Tą dziewiątkę przyniosę na lewą stronę, czyli będziemy mieć dziewięćdziesiąt dziewięć odjąć dziewięć jest równe trzy n, czyli tu jest dziewięćdziesiąt, jest równe trzy n i wychodzi na to, że n jest równe po prostu trzydzieści. Hop. I to dziewięćdziesiąt dziewięć jest trzydziestym wyrazem, czyli trzydziestą liczbą, która dzieli się przez trzy i jest dwucyfrowa. I to jest odpowiedź D.